Na ulicach miast pojawiły się plakaty kandydatów na prezydenta. Niestety coraz częściej dochodzi do aktów wandalizmu i niszczenia plakatów i banerów. Właśnie w takiej sprawie do naszej redakcji zgłosił się pan Bronisław, mieszkaniec Jaworzna, z prośbą o interwencję.
Te banery, które na wybory ludzie tutaj wieszają, ktoś systematycznie starguje. Jedne i te same nazwiska są zdejmowane, zrywane. No, ciekawe, nie ma tu monitorowania żadnego przy tym kościele.
Pomimo iż policja ostrzega, że za niszczenie materiałów wyborczych grozi kara, wandalom to jednak nie przeszkadza i notorycznie je zrywają. Pan Bronisław niejednokrotnie zgłaszał takie sytuacje na policję i straż miejską z prośbą, by zajęli się sprawą niszczenia plakatów, ale porządku z zaistniałą sytuacją nadal nie zrobiono.
Na zapytanie, czy w nocy ktoś tutaj patroluje tą ulicę ze straży, odpowiedź jest taka, że oni w nocy nie mają obłożenia żadnego, tylko w dzień się zajmują porządkiem w mieście. A jednak ktoś powinien pilnować tych rzeczy, bo przecież ludzie wydają wysiłek, pieniądze na te banery, no po to, żeby informację jakąś dla mieszkańców przedstawić.
Choć jest jasno określony przepis, że reklamy wyborcze podlegają ochronie prawnej i za niszczenie plakatów czy banerów wyborczych przewidywana jest kara grzywny do pięciu tysięcy złotych, a nawet kara pozbawienia wolności, to ludzie z tego nic sobie nie robią, niszczą i są bezkarni.
Każdy wyraża jakąś chęć, że coś zrobi, ale ja nie widzę, bo jeśli ja się zgłaszam do sekretariatu pana prezydenta Silberta i proszę, żeby pani sekretarka powiedziała mu o tym, że straż w nocy nie pracuje. Nie wiem, czy jakiś odzew był, czy nie. Informowałem też pana radnego Papugę o tym wczoraj wieczorem. Dzisiaj odpowiedział, że rozmawiał z komendantem straży, ale te, te wypowiedzi są takie nijakie, że on mówi, że patrolują razem Straż Miejska, to znaczy patroluje razem z policją. No ale policja mi tego nie potwierdziła wczoraj. Policja wcale nie mówiła, że ze strażą jak, jakieś patrole tam w nocy robią czy coś. Te, te informacje są sprzeczne, wykluczające się, powiedziałbym właściwie.
Zjawisko niszczycieli banerów zaczyna się nasilać. Do wyborów pozostało jeszcze trochę czasu, może jednak wypadałoby zrobić z zaistniałą sytuacją porządek.